W tym filmiku zamierzam pokazać Wam dokładnie, jak wygląda kemping Bogstad. E, a jest on usytuowany mianowicie w ten sposób, że tu znajduje się stacja benzynowa. Jak się obrócimy, przed nami rozpościera się widok na skocznię narciarską w Holmenkollen. Jest to około czterech kilometrów stąd, pod górkę. Tutaj mamy recepcję, gdzie załatwia się wszystkie formalności i wchodzimy. Przypominam tylko, że przyjechaliśmy na kemping wczoraj, jesteśmy już rozbici i zaczynamy się relaksować. Tutaj są jakieś pomieszczenia gospodarcze i zaczniemy od tego, że zaraz po prawej stronie mamy pomieszczenia, gdzie znajdują się pralki i suszarki. O. Tak wygląda to pomieszczenie. Pralki, tu są suszarki, e, na karty magnetyczne, e, pranie kosztuje czterdzieści koron, suszarki kosztują czterdzieści koron, karty, które dostajemy na wstępie, e, które e, otwierają tamten szlaban, e, karty magnetyczne, które otwierają tamten szlaban, który jest na wprost, które otwierają pomieszczenia, wszystkie pomieszczenia, czyli toalety, które doładowuje się i można dzięki nim korzystać z pryszniców, czyli doładuje się prąd. My wzięliśmy dwie karty i każdą kartę doładowa-, doładowaliśmy za siedemdziesiąt pięć koron i to wystarcza siedemdziesiąt pięć koron na pięć kąpieli. I teraz tak, w tym miejscu tutaj najprawdopodobniej są rozbici ludzie, którzy mają swoje przyczepki na stałe. Po prawej, po lewej stronie e, to jest miejsce właśnie e, dla przyczep kempingowych. Nasza przyczepka jest tam dalej. Mm, e, mamy miejsce dwieście trzydzieści dziewięć, takie sobie wybraliśmy. E, żeby tam dotrzeć, trzeba było jechać wprost, na wprost i tam dalej, gdzie są te drzewa, e, takie zagęszczenie drzew, tam trzeba było skręcić w lewo i e, po prostu zrobiliśmy takie koło, żeby dojechać na tamto miejsce. E, no i mamy wjazd, tak? E, tutaj wszystko jest napisane, o, otwarcie, zamknięcie, tak. E, nie można wjeżdżać samochodami między dwudziestą czwartą a szóstą rano.
No więc wchodzimy na ten właściwe miejsce, na ten właściwy kemping. Tu mamy takie domki, które można sobie wynająć. Po norwesku to się nazywają hytte. Taki domek to jest hytta. I teraz tak, tutaj jest cały budynek poświęcony sanitariatom. I teraz podejdziemy sobie tutaj. Dla ludzi, którzy jeżdżą z przyczepami, kamperami, wiedzą, co to oznacza, czyli tu jest pomieszczenie, gdzie się opróżnia no toalety, tak? Kasety. Proszę bardzo. Bardzo czyste pomieszczenie, zlewik, wąż z wodą, tam się wylewa. E, tutaj co mamy? A, jakaś pobór wody. Można pewnie sobie zatankować wodę. Z tej strony mamy e, e, Family Room. Nie wiem, czy to jest zamykane, czy nie. Sprawdzimy. Nie, to na kluczyk. Gdzie całe rodziny mogą sobie wziąć prysznic. Mm. Od razu pokażę naprzeciwko, tu jest zlewnia szarej wody. W tym miejscu. Pójdziemy dalej. I mamy bardzo, bardzo przyjemne toalety. Naprawdę pachnące, czyściutkie, nowoczesne, damskie, męskie. O, to jest wspomniana karta. Otwieramy drzwi. I teraz mamy naprawdę szereg pomieszczeń różnych, przeróżnych. Eee, Tylko ktoś korzysta. Eee, Wejdziemy, tak? Jesteśmy w części toalet. No, piękne lustra. Toalety czyściutkie. Wszędzie jest do, dużo umywalek, mydełka. To są takie pomieszczenia, gdzie są same umywalki. Pewnie jak ktoś po prostu sobie tak się chce umyć, ogolić. Mężczyźni mają to samo, czyli ogolić. Yy, naprawdę dużo. Sześć toalet, sześć kabin z umywalkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pryszniców. Pokażę, jak wygląda prysznic. Proszę. I działa to w ten sposób, że jak przytkniemy kartę, moment uruchamia się prysznic i w momencie, kiedy tylko pięć minut minie, on się od razu wyłącza. Na Bogstad po prostu jest tak, że się wyłącza ciepła woda, a zimna dalej leci. Tutaj się po prostu wyłącza. Muzyczka cały czas sobie leci. To nie jest żaden mój podkład. Jest bardzo gorąco, więc widać, jak jestem ubrana.
Jest w tej chwili zamknięte, ale tu jest drugie takie pomieszczenie, identyczne, może w tej chwili nie jest potrzebne. Tutaj dla niepełnosprawnych pomieszczenie, proszę bardzo, dla malutkich dzieci. Bardzo przyjemne. Dywanik, przewijak, wanienka, niskie umywaleczki, wszędzie mydełka, dystrybutory. Fajny prysznic, że osoba dorosła kąpiąca dziecko nie musi się nachylać. Tu jest drugi i toaleta. Wszędzie papiery, wszystko jest naprawdę bardzo czyste i jest pachnąco. O, krzesełko, nawet można sobie dziecko posadzić. Bardzo, bardzo przyjemne pomieszczenie. Woreczki, wiadomo, na pieluszki. Są chusteczki. I tu jest yy, no, część męska, tak? Taka sama, nie będziemy tam zaglądać. Tutaj, nie wiem, pozamykane te pomieszczenia są w tej chwili, ale byłam tam wczoraj. Naprzeciwko mamy bardzo sympatyczny plac zabaw. Zobaczcie, jakie fajne domeczki są pobudowane. Dzieci naprawdę mają gdzie się bawić. Jest fajna taka poducha powietrzna, dzieci, dzieci skaczą. Zobaczcie, jakie fajne. Naprawdę dzieci mają, mają co robić tutaj. Wczoraj tutaj po prostu dzieci było pełno. I mają takie domeczki, które są tak policja, poczta. Um. <laughs> Tutaj mamy co jeszcze? Szkoła. Tutaj nie ma nic napisane. Stacja benzynowa. Lodziarnia. <laughs> Naprawdę, no fantastyczne te domeczki są. Śliczne. Myślę, że dzieci mają tutaj naprawdę frajdę. I tutaj mamy takie pole do minigolfa. O, zobaczcie. Tam są huśtawki, nawet nie wiedziałam. Tutaj nie wiem, co tutaj jest. Jakiś check, camping check-in. Jakieś takie pomieszczenia gospodarcze. Tutaj mamy co? Ławeczki. Aha, tu jest grill. I zaraz poszukamy jeszcze kuchni, w której nie byłam, gdzie można... Aha, to są jakieś, to jest jakieś miejsce, gdzie są jakieś kosiarki, nie kosiarki, rzeczy takie tam. Ale bardzo, tu jest naprawdę sympatycznie. Super. Do, do minigolfa.
Jest to jakoś rozwiązane, więc dzieci jak, jak chcą, to mają gdzie się bawić, spotykać się. Pójdziemy teraz dalej, poszukamy e, kuchni i gdzie, gdzie można zmywać naczynia, bo tego wczoraj jeszcze nie znalazłam. Wprawdzie dostaliśmy taką mapkę e, kempingu, ale jakoś no, nie udało mi się tego znaleźć. Teraz tam pójdziemy. No tutaj wiadomo, miejsca na kampery. Kemping naprawdę jest duży. Spróbuję go przejść troszkę tak dookoła, pokazać, jak on wygląda. Zaraz pokażę Wam jeszcze raz, gdzie my stoimy. Tutaj śmieci w tym kontenerze. Zaraz właśnie będę musiała przyjechać chyba z szarą wodę zlać. Akurat w tej chwili kosi pan trawkę. Eee, nie wiem, czy to nagrywać, czy nie. Może nagram. O, tam jest nasza przyczepusia, nasza Adrianka. Samochód wystaje tylko przód jego. A tam dalej, za tymi drzewami, za tą polanką tam, tam jest przepiękne jezioro. Eee, byłam dzisiaj tam na początku tego jeziorka z Roxunią na spacerku, rano o ósmej. Jest naprawdę śliczne. I tam wiem, że jest takie miejsce kąpielowe, gdzie można się kąpać. I masa dzieci dzisiaj tędy przechodziła na rowerach, jechali właśnie na kąpielisko. No tutaj te chytki wspomniane. Któregoś razu właśnie chcieliśmy też, jadąc do Oslo, chcieliśmy sobie taką chytkę wynająć, ale zrezygnowaliśmy. No ale tak czy siak znaleźliśmy się na tym polu kempingowym, tylko że już z własną przyczepą. Patrz, jak są pięknie są e, usytuowane te domy na wzgórzu i ludzie z tych balkonów mają widok na jezioro. A za, ni- za tymi domami tam dalej w górze jest ym, skocznia Holmenkollen. Na tą skocznię się też wybierzemy i ją pokażę. Byliśmy na tej skoczni parę lat temu, a w październiku było bardzo zimno, wtedy wiało. To teraz jest piękna pogoda i będzie można ją pokazać. Tu też patrzcie, taki grillik sobie można rozpalić. I wchodzimy do kuchni. Właśnie. Tu właściwie bym musiała przyjść ze swoim grillem. Piekarniki. Jak to działa? Podejrzewam też to, to kartę. Tu się pewnie przy, przytyka. O! Płyty indukcyjne. Zaraz sprawdzimy. Jak tutaj jest? Tutaj też są te płyty indukcyjne. No bardzo fajne pomieszczenie, naprawdę. I zobaczmy. To tutaj trzeba Czy jest ciepła woda? Za darmo, czy nie? No i jest. To jest to, czego nie ma na, na Brusand. Tam nie ma dostępności ciepłej wody przy zmywaniu, a tutaj zobaczcie, ile jest komór. To w takim razie, jak nakręcę ten filmik, przychodzę i umyję grilla. Ale nie ma nic gorszego, jak się zostawia grilla. Także tak to wygląda wszystko tutaj. No to w takim razie pójdziemy teraz na e, spacer wokół e, kempingu. Dojdziemy do naszego, do naszej przyczepy od drugiej strony. Dużo miejsc jeszcze wolnych. No, kemping ten należy do tanich. Naprawdę dosyć drogo to wychodzi. Ale jest naprawdę fajny i jest naprawdę czyściutki i odremontowane te sanitariaty, one bardzo rekompensują tą cenę. Dzisiaj było bardzo cichutko w nocy. Nikt nikomu nie przeszkadza. Idziemy, przejdziemy się teraz. Dzisiaj sobie zrobimy taki dzień chilloutowy, odpoczynek. A jutro planujemy właśnie już coś pojechać, zobaczyć. Lubimy bardzo eksplorować. Albo to będzie skocznia narciarska, albo pojedziemy do centrum Oslo. Zobaczymy jeszcze. Na pewno jutro będziemy coś zwiedzać. No, tu kamperki rozbite. <laughs> Rozstawione chciałam powiedzieć oczywiście. Jedziemy, przejdziemy się.
Tu też przyłączę do prądu. I my wjechaliśmy wczoraj tamtym wjazdem, za, za tym namiotem. Tędy wjechaliśmy. Jakiś pieseczek sobie biega, Jorczek. Komuś z namiotu wyskoczył. Czyli ty, piesiu, jesteś? No i co? My jesteśmy tam. Nasza Madziunia stoi, Mazda. Za nim, za nią namiot. Pokażę, gdzie jesteśmy podłączeni do prądu. I teraz tak, tam widać w oddali jest jezioro. I proszę bardzo, jesteśmy przy naszej przyczepce. Tak nie wygląda, ale naprawdę jest bardzo mokro. I teraz zobaczcie, jest dwieście trzydzieści dziewięć. Jesteśmy podłączeni do prądu tutaj, a wodę ściągniemy stamtąd. I tyle, jeśli chodzi o wycieczkę po kempingu Bogstad. Mam nadzieję, że ten filmik komuś pomoże w decyzji, czy tu zajechać, czy nie.